Jeśli chcesz wiedzieć, jak naprawdę wygląda Duch Święty, to pozostań na te kilka minut adoracji, rozważania Bożego Słowa. Szczęść Boże, witam Cię serdecznie na uczcie przed śniadaniem w tym szczególnym dniu, dniu, w którym przeżywamy Wigilię uroczystości zesłania Ducha Świętego. Także dzisiaj, osiemnastego maja, obchodzimy kolejną rocznicę urodzin świętego Jana Pawła drugiego, Karola Wojtyły. To jest też taki mój osobisty dzień, ważny dzień, osiemnastego maja dwa tysiące trzynastego roku. Przyjąłem sakrament święceń kapłańskich i także, moi drodzy, proszę Was o modlitwę, aby te dary Ducha Świętego cały czas we mnie żyły i się rozwijały przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zazwyczaj modliliśmy się modlitwą spontaniczną, która też ma swoją wartość, ale dzisiaj zapraszam Was do y, też innej pięknej modlitwy. Modlitwa taty Karola Wojtyły. Podczas pierwszej pielgrzymki do Polski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Jan Paweł drugi powiedział do młodych: Przyjmijcie ode mnie tę modlitwę, której nauczył mnie mój ojciec, i pozostańcie jej wierni. Modlitwę tę przekazał mu w dzieciństwie jego ojciec, po tym jak zobaczył, że Karol, będąc ministrantem, nie uczestniczy we mszy świętej z należytym zaangażowaniem. Od tego czasu odmawiał ją codziennie aż do końca życia. Modlitwa do Ducha Świętego, którą Karola Wojtyłę nauczył jego tato, ojciec, modlitwa o siedem darów Ducha Świętego. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych. O dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary.
O dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. Pomódlmy się teraz, prosząc Matkę Najświętszą o wstawiennictwo na czas tego rozważania Bożego Słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz, moi drodzy, zapraszam do wysłuchania Ewangelii z Wigilii Zesłania Ducha Świętego. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus stojąc zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jak naprawdę wygląda Duch Święty? Powiedział to o Duchu, który, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Mamy różne symbole Ducha Świętego i o tych symbolach opowiemy sobie jutro w uroczystość zesłania Ducha Świętego. Ale moi drodzy, kiedy patrzymy na trzy osoby Trójcy Świętej, to chyba ludzie mają największy problem ze zrozumieniem, odkryciem Ducha Świętego i nawiązaniem z Nim relacji. No bo jak to z gołąbkiem, jak to z płomieniem, z, z wodą, strumienie wody żywej popłynął z jego wnętrza, powiedział to o duchu.
Moi drodzy, pamiętajmy, że Duch Święty to osoba. Trzy osoby Trójcy Świętej. Najłatwiej jest nam chyba nawiązać relację z Panem Jezusem, który stał się do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu. Boga Ojca też jakoś staramy się utożsamić z Ojcem. Czasami te różne wyobrażenia jako starca, które nie są najlepsze, ponieważ w Bogu jest wieczna młodość, ale też nam pokazują ten wymiar, charakter osobowy. Natomiast jak zrozumieć, odkryć, poznać Ducha Świętego, jak On wygląda? Moi drodzy, kiedyś otrzymałem taki obraz od pewnego artysty, <laughs> zaraz wam go pokażę, na razie to będzie tajemnica. Otrzymałem taki obraz Ducha Świętego i to jest pewne wyobrażenie. To jest pewne wyobrażenie człowieka, ale to wyobrażenie podkreśla osobowość. To, że Duch Święty jest osobą. I to jest, moi drodzy, w tym wszystkim niesamowicie ważne, abyście i wy traktowali Ducha Świętego jak osobę, z którą można rozmawiać, do której można się modlić, z którą można nawiązać relację osobową. I nie wiem, czy dobrze widać, czy nie. Oczywiście to nie jest ten wizerunek związany z jakimś objawieniem Ducha Świętego, z doktryną wiary, z dogmatami. To jest indywidualne wyobrażenie artysty, malarza, który chciał właśnie przedstawić Ducha Świętego jako osobę, że Duch Święty to jest osoba, a nie gołąbek czy, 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 czy właśnie coś innego. Widzimy tutaj głowę, jakieś no, oczy, nos, twarz, gdzieś tutaj ręce, dłonie. I to nie jest Bóg Ojciec, to nie jest Syn Boży. Ten artysta w taki sposób wyraził Ducha Świętego. I proszę tego nie traktować jako jakąś herezję, bo oczywiście Duch Święty nie ma ciała, ale ma ten charakter osobowy. A czasami trzeba wpłynąć na naszą ludzką wyobraźnię, aby ten charakter osobowy jakoś uwypuklić, podkreślić, zaznaczyć. Proszę pamiętać o tym, że Duch Święty to przede wszystkim osoba. Nie gołąbek, nie wiatr, nie woda, nie ogień. Jest to osoba, która pragnie z Tobą nawiązać relację osobową i to jest niesamowite, to jest piękne w Duchu Świętym. I zapraszaj codziennie Ducha Świętego, który jest osobą, do swojego życia, do swojej wiary, do serca, do rodziny, do pracy, do codzienności. Tak jak to robił święty Jan Paweł drugi, tą modlitwą o te siedem darów Ducha Świętego.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie na uczcie przed śniadaniem i oczywiście, moi drodzy, zapraszam jutro w uroczystość zesłania Ducha Świętego. Kto dzisiaj będzie w Licheniu na czuwaniu, to mam nadzieję do zobaczenia. Czuwanie rozpoczyna się od godziny dwudziestej dwadzieścia, ale też można zobaczyć na transmisji Teobańkologia na kanale YouTube'owym i też na innych kanałach. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, zapraszam na majówkę śladami Matki Bożej, na wróć. Zaraz, dzisiaj wróć nie będzie. Dzisiaj, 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 dzisiaj jest osiemnastego, tak, dzisiaj wróć nie będzie, ale jutro zapraszam na modlitwę wróć. Eee, I co, i co, i co? I oczywiście jutro na ucztę przed śniadaniem. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże!